Witam, witam. Jest troszeczkę wieczorowa pora. Dawno się nigdzie nie nagrywałam, ponieważ no, mam jak gdyby zablokowana na Facebooku jestem. Ale sobie myślę, tak coś nagram, coś powiem. Jeszcze tam 2 tygodnie nie będę, nie mogę komentować. Natomiast tak strasznie dużo się dzieje. Ludzie mówią, że jedna wielka niewiadoma i tak dalej. Ale sobie przypomniałam taką rzecz, a mianowicie przecież ja mam już troszkę latek, ale ja żyłam bez telewizji. Był taki okres, że nie było telewizji, nie było właśnie smartfonów. Myśmy żyli, funkcjonowali i mnie się wydaje, że to jest taki czas, że powinno się ludziom zabrać telewizory. Przynajmniej telewizory. Dlatego, że ludzie przestali żyć. Po prostu od programu do programu, od dziennika do dziennika, od nie wiadomo jakichś komentarzy, media społecznościowe, byleby komuś coś tam, brzydko powiem, dowalić. Przestali żyć po prostu, żyją czyimś życiem. Ja nawet nie wiem, czy teraz się gazety czyta w ogóle, ale wydaje mi się, że po prostu przestaliśmy żyć. Nie wychodzimy z domu, a jeżeli wychodzimy, to w ręce trzymamy tego smartfona. Dzisiaj nawet wychodząc z domu patrzyłam, jak młodzież idzie do szkoły. Co wszyscy w ręce trzymają po prostu te komórki. I tylko zerkają i patrzą i coś piszą i w ogóle no jakby to jakaś smycz była. Ja nie mówię, że ja nie zerkam na komórkę, bo ktoś mi dzwoni, ktoś coś napisze, ale uważam, że po prostu to jest bez sensu w ogóle. Nie podchodzimy do siebie, piszemy, umawiamy się przez komórkę. Oczywiście nawet mam nadzieję, że jeszcze ludzie dzwonią do siebie i rozmawiają, bo to jest właśnie priorytet, że nie tylko piszą. Ale generalnie po prostu świat się obraca na tylu negatywnych informacjach, które deprymują ludzi. Tak mało radości jest w tym wszystkim, że po prostu za głowę się złapałam. Ostatnio to naprawdę ludzie, żyjcie, żyjcie, żyjcie po prostu rodzinami, wypadami, spotykajcie się, nie messengerem, nie, no nie wiem, jak to nazwać. Ja bym dzisiaj, jakbym była chyba, nie wiem, może prezydentem, to bym kazała wyrzucić telewizory, no. Wróciłabym do takiego głośnika, jak były dawniej, i bym tylko mówiła do megafonu, co się ewentualnie z grubsza dzieje, resztę byłoby informacji w gazetach.
Ale ten przesył informacji taki szybki, pęd, to w ogóle ludzie zapomnieli żyć. Jeszcze nie wiadomo, jaka będzie droga kapusta czy coś, ale już jest na pewno droga, bo ceny tego, no nie ma radości życia. Tyle negatywnych informacji. Jestem przerażona tym. Pozdrawiam, żyjcie naprawdę, tylko mamy jedno życie i obcujmy z ludźmi i spotykajmy się i w ogóle wymyślajmy fantastyczne rzeczy. Nie żyjmy telewizją, żyjmy rodziną, żyjmy przyjaciółmi. Naprawdę. Szanujmy się i nie żyjmy samymi dramatami, bo to nie o to chodzi. Pozdrawiam.